Dzień dobry, cześć. Dziś pokażę Wam niezwykłe, magiczne miejsce zaledwie czterdzieści minut od Warszawy. Zapraszam. Jesteśmy w Młynarzach, obok Wyszkowa i właśnie tu, w wyjątkowym otoczeniu natury, możesz kupić działkę. Dostępne media to prąd i woda. Miejsce na grilla, o spokojny weekend, a może domek na wynajem? Możliwości jest wiele. Te działki położone są w malowniczej otulinie Bugu i jego starorzecza Fiszora. Fanów wędkarstwa z pewnością zainteresuje obfitość tej wody w wiele gatunków ryb. To ciche i spokojne miejsce otoczone jest również dużą ilością zieleni, idealnej na spacery, wyprawy na grzyby lub rowerowe wycieczki. O takie miejsca, tak blisko Warszawy, naprawdę trudno. Nie czekaj i daj się oczarować tą wyjątkową ziemią. Zadzwoń, porozmawiajmy i przyjedziemy tutaj do Młynarzy. Zapraszam.